Co sobota przychodzili i organizowaliśmy zajęcia dla dzieci. To były fantastyczne zajęcia, nikt za to nie brał pieniędzy, była to praca ym, charytatywna. I ta szkółka sobotnia w naszej szkole trwała może ze dwa lata, potem przenieśliśmy się do punktu katechetycznego do, do y, Trzebowniska. Y, potem, a potem dostaliśmy decyzję, że powstanie Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom i Młodzieży Sprawnej Inaczej.
Podjęliśmy decyzję, że
To stowarzyszenie powstało w dziewięćdziesiątym piątym roku. Było to pierwsze, że tak powiem, w historii stowarzyszenie, nie wiem czy tylko Podkarpacia, które postanowiło, że będzie zajmować się pomocą dzieciom niepełnosprawnym mieszkającym na wsi. Bo w miastach te stowarzyszenia, one już istniały, natomiast, natomiast jeżeli chodzi o wieś, takich stowarzyszeń nie było po prostu.
dzisiejszego naszego spotkania
Chciałam Wam krótko powiedzieć, że takie stowarzyszenie istnieje. Chciałabym, żebyście byli takimi trochę rzecznikami naszego stowarzyszenia, w sensie takim, że mówicie ludziom, że takie stowarzyszenie jest. Że gdzieś w rodzinie rodzi się dziecko niepełnosprawne, to żebyście wiedzieli, że no trzeba do nas przyjść o godzinie tam w pół do ósmej i o godzinie czternastej zabierać do domu.
dzieci codziennie tutaj
Mają tutaj ciekawe zajęcia, tańce, no już nawet trudno mi wymienić wszystko, co tutaj ciekawego się dzieje, ale myślę, że jest tu radośnie przede wszystkim i dzieci bardzo lubią tu być. To takie główne nasze, nasze, że tak powiem, nasze działania, żeby z, zrobić wszystko, żeby dzieci no, poczuły się, że są kochane, że są przez nas bardzo, bardzo tutaj oczekiwane.
Monika nie była, nie była wolontariuszką, ale, ale też pracuje tutaj od lat w naszym stowarzyszeniu. Pani Marta przyszła do nas tamtego roku i prowadzi przede wszystkim z dziećmi zajęcia taneczne, ale też i nie tylko. Natomiast chciałam Wam przedstawić, i może się dziewczyny podniosą, mamy tutaj po raz pierwszy w tym roku czterech praktykantów z Uniwersytetu Rzeszowskiego. Bardzo proszę dziewczyny o powstanie. Kolejny program, w związku z którym tu jesteście. Nie jesteście tu pierwszą grupą, były tu już chyba trzy, może cztery grupy młodzieży z różnych szkół. Przygotowali się do tego i chcemy Was uwrażliwić na to, że każdy z nas jest młody, nie wszystkim dane jest od, mieć zdrowe nogi, ręce i głowę, ale każdy zmierza ku niepełnosprawności. I w związku z tym chciałabym wyzwolić w młodych ludziach, takich jak wy, żeby próbowali pomyśleć, czym, co ja mogę zrobić dla osoby, która nie dostała takich szans jak ja. Czyli nie jest sprawna umysłowo, fizycznie. Co ja mogę zrobić? I tu nie chodzi o to, i tu nie chodzi o to, żeby, żeby tak jak mówię, zrobić zbiórkę w klasie po pięć złotych na, na, na pomoc dla dzieci. Nie. Tu chodzi o to, żebym ja wstając rano pomyślał sobie raz na kwartał. Ja nie mówię codziennie, nie, nie przesadzajmy, ale raz na kwartał pomyślał, dziś, dziś spróbuję, dziś spróbuję coś zrobić dla innych. I to, i ta, i ta właśnie, i przez to chcę zmienić was to, tą postawę tolerancji, że nie przeszkadza mi osoba niepełnosprawna, która siedzi na siedzeniu w autobusie koło mnie.
Ale chcę, żebyście nie tylko, żeby ona wam nie przeszkadzała, ale żebyście popatrzyli jej w oczy i uśmiechnęli się do niej. To taki najprostszy gest, który nie kosztuje. Ale jak macie sąsiadkę, która, która ma kłopoty z chodzeniem, to żebyście czasem zapytali, może przynieść zakupy ze sklepu. To też nic nie kosztuje. To są no więc chciałabym, żeby takie, to drzewo ono zostanie na tablicy ogłoszeń, że tak powiem, umieszczone i tam będą przyklejane listki z osobami, instytucjami, no możecie to pokazać już, które zadeklarują, że coś zrobią dla osób niepełnosprawnych. I niekoniecznie z naszego stowarzyszenia, bo my zajmujemy się tu w tej chwili, mamy trzydzieści pięć może osób, którymi się zajmujemy tak na co dzień, ale tych osób wokół was jest naprawdę dużo. Tylko może nie zwróciliście na to uwagi.